Siemaneczko, ja jestem Birut.
Co to za drużynka? Idę w noworki.
Tak, idziesz na worki. Gramy Wingmana z Rakerem. Drugi odcinek z Wingmana, nie licząc highlightsów.
Tam bardzo serdecznie.
Idziesz na worki, pamiętaj, jak będą ten, wiesz, wchodzić.
No, pamiętam. Ale coś czuję, że zepsuję.
Ale nie no, to jest łatwy kill, jak nie pójdą rampę, to...
No dobra, dobra, cicho, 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 cicho. Mid.
Tak.
Flash. Mid. Ta, mid jest.
Zbejtowałem, nice, widzisz? I...
Gość w ogóle rewolwera grał.
No i dobrze, dobrze, dobrze. Tu jak się zbliżają, to musisz wychylić i dać heada, a drugi będzie gdzieś obok.
Dobra, gram najlepszą broń w grze w tym momencie.
O kurde.
Ty, on ma StatTraka na nim. Ciekawe, ile ma killi. Zero. Dopiero go kupił. <laughs> Albo jest tak chujowy.
Świeży gracz. No, bo to... Tu ich nie ma, a jak są na głęboko. Co nie odwalają ty? U góry są u ciebie.
Dostałem z rewolwera strzał, mam dwanaście.
Bo to mocny gracz, uważaj. Cz, idę.
Jeszcze jeden.
Dobra. <laughs> Nie spodziewa się mnie to na pewno. Easy.
Ale tryhard się Pawłowi odpalił.
<laughs> Nie, no bo chciałem im wcześniej wejść. Nie moja wina, że się tak szybko wywaliłeś. <laughs> Może trafiliśmy na jakiś Only Revolver i Deagle.
Gościu z... z...
Co?
Nie wiem. Jak jeszcze będą grać on Deagle i ten, to...
Nie, obity do trzystu dwóch H P. Ten, co kupił Senegewa, ty. Co za wariat. Boże. Pod odcinek. No to będzie ciekawie. No nie puszczaj. Nie puszczaj spraya. <laughs> Że ta broń jest tak zepsuta, ty. Że to jest taki laser w ogóle.
<laughs>
Masakra.
Ale działa.
No działa. Weź sobie, graj taką bronią na jakiś kurde important gamesach. Wtedy zaczyna.
Też?
Nie, graj sobie. Podziękuję. Widzę, że hojny jesteś, ale podziękuję.
Od teraz ja chodzę na worki, bo to jest moja pozycja. No lecę do ciebie im.
Ale będzie laser na daleko z tego, ty.
Albo cofnęli. U mnie. Flash u mnie.
Dobrze. mister Birut Design i Birutek.
Cofam.
Birut. Chodź tu.
Clear. O nie, biegnie, biegnie mid.
Będę tapować z tego. Jest w oknie. Oj, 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 oj.
Ale sześć H P mu zostawiłem, może jakbyś go obił, to bym wygrał. sześć H P miał.
No ale było jak było, broń jaka broń, broń jak broń.
Trzeba było coś zrobić w tej rundzie. sześć H P wystarczyło mu zadać.
Testujemy auga teraz.
Ja idę z moją bronią na moją pozycję. Ciebie, no. Czemu ty im mówisz mi, Klaus?
Dobry Wipon.
Nie, tam weź. Nawet nie dałeś się popisać z moim magiem, tylko żeś info od razu polał. Chamie i prostaku.
Dobra, to co innego teraz trzeba.
<clears throat> Będziesz mieć tą tą odznakę, znaczy tą, wiesz.
P P Bizon.
O Boże, a to jest najgorsza broń w grze w ogóle, Bizon.
Ta, róż... Nie, jest to raz ci pokażę, jak się gra z tego.
A i tak jest najgorsza.
Jesteś najgorszy w tą grę.
Mhm, ja jestem lepszy. Czysto.
O, dwóch u mnie. Celowanych. Ale szycha siadła, nie? Dawaj. Jeszcze jeden. Dawaj, dawaj! Cisz.
Easy. To było tak obvious, to było tak obvious, to było tak obvious!
No, Paweł doświadczenie. A, jedna szycha za dwadzieścia.
Ja dałem szychę, a nie, w sumie nie wiem za ile.
A wupa.
Co to, co, co ty tam już wyzywasz na czacie?
Nie wyzywam. Mówię, że są słabi. I prawdę mówię.
Cholera! Ale...
Nie, no znowu w klaczu z A W P.
No bo przez Palaka, ale dostał trochę. Bo nie spodziewałem się, że ten tak, tak stoi tam. Mimo że Palak był. Ale wygrasz, no.
Piękny strzał. Nie, nie skacz tu, lepiej nie skacz. A weź jak jeszcze piksel w prawo.
Nie.
<laughs> Przegra. Wygrasz, Raker, wygrasz.
On jest głupi i myślę, że ja go nie słyszę?
Przegra, przegra.
No kurwiszon.
<laughs> Zobaczysz, co na nagraniu mówiłem. <laughs>
Że przegram.
No, a to ja powiedziałem, że wygram. <laughs> I przegrałeś. <laughs> Co jest? Weź, idź. Kurde no. Jeden mit. Może by dwóch.
Jakiego flika dostałem?
Ale jeszcze prosto w łeb. Taki aimlock był.
No, no. Ale flik.
Ale to są mocni gracze.
Daj mi P dwieście pięćdziesiąt.
Mocni gracze. Co, co? Przycięło cię? I daję flesza jeszcze, nie? Ale takiego ci dam. Taki flash poleci potężny. Taki poleci. Patrz. Chodź, nie kłóć się z nimi. Dawaj. Pa! Cyk, full biało, wszyscy! Na blisko. Ale full biało mieli.
Weź go skasuj, co?
Easy! Łatwo! No i cyk, no. A ty to się w ogóle bałeś wychylić tam.
No, bałem się.
Nie, żeś mnie bejtował po prostu.
O, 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 Obsrałem zbroję.
Czekałeś, aż się wywalę, żeby klacza ugrać sobie. Hand selling face. A. A ja chyba stworzę grupę i będzie się nazywać Evolve, tylko że znaczki będą na odwrót.
O, rewolwer gra.
Full biało mają.
Że co?
Ja go nie zabiłem?
To... Nie.
Ja myślałem, że go zabiłem, ty. trzynaście H P mu zostawiłem, a drugi dostał za trzynaście.
Ja dostałem przez drewno heada z, z rewolwerka. Rewolwer.
Czemu ty mi dajesz bombę? Jak umrę, to stracimy bombę.
No.
Na blisko.
Wyszedł.
Poszedł. Dobrze. Ostatnio rzucał Polaka gdzieś.
To ręka była jego, ty.
Mm-mm, na daleko.
Mówisz?
Teraz tu.
No.
Za dziesięć tak będzie. Ty, co ci za Free Fire? Jeszcze się zabawił z nim.
Bo to bobki jakieś.
Bobki.
Bobki?
Ale patrz, teraz też mam więcej tego damage'a z grenade'ów.
Mhm.
Grenade'ów. O kurde, pyra.
Dostawał, ty wariacie.
Mida skraca. Zabijam mida. Cofnął se mida. <clears throat> Z powrotem. <clears throat> Debis na full leci, myślę, że go nie słychać. Aha, dobra. Leci do ciebie, mag. Słyszałem go, ale myślałem, że go zabiję. Cudowny strzał. No i tamten obity mówiłeś. Ty, za dwa! Dwa H P! Dobrze! Ale gdyby nie ja, to byś przegrał.
Ta, no, no, no.
Zobacz, z... do dwóch go obiłem. Daj mi kałacha. Dobrze. Kończymy to w tej rundzie. Szybciutki odcinek, łatwe. Będzie dziewięć killi, zobaczycie. I tyle. Lecimy.
Wiedziałem.
Weź te flesze se. Zeskoczył frajer! Na blisko! A nie, nie zeskoczył ty. Wygląda, jakby zeskoczył. Tam był gdzieś, no. I za pięćdziesiąt jeden. dziesięć H P i pięćdziesiąt H P. Ty, ale ja ci ich obiłem, ty! Wysta- <laughs> Wystawiłem ci ich. pięćdziesiąt ma. No, po co? Po co się bawisz? pięćdziesiąt H P miał. Po co się bawisz? Po co się... Ale... I patrz, i mam siedem killi, a mam takiego A D R-a potężnego. Mam, mam o dwadzieścia ponad A D R-a większego. A ty się bawisz, ty kurde. I zaraz będzie, że zamykam.
No ale co? Chciałem szansę, no to szansę im daję.
A mam, patrz, mniej killi, mniej punktów, a kurde A D R większy dużo.
No ty kurwa Haksor, Haksor.
Nie no, Haxor jest mocny, ty.
No zabijesz go dzisiaj?
Tak?
No to może zrób to. Nie widzę. A czemu nie ustawisz tam z tyłu? Tam... O, strzelaj! O!
What?
Lepszy. Lepszy. Ale ty na mózg cię ograł.
Nie no, farta im miał.
Gościu cię zrobił na mózg. Nie, lepszy był. Na moje był lepszy. Po prostu ty.
Mówisz?
No lepszy był.
Dobra, niech ci będzie. Nie idź za mną, szczurze.
<laughs> Szczurze, ty jesteś szczurem.
One way'a se rzucił.
Co?
<laughs>
Co? <laughs> Co? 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 Jakiego one way'a? <laughs> A, dałem heady, kurde. Ale ty, ale końcóweczka ładna, nie?
Co strzelił?
<laughs> Ale w ogóle gościu dostał takiego heada, że chyba sam w szoku był, ty.
Co strzelił?
<laughs> Ale w poprzednim odcinku na highlightsach czy tam na Wingmanie też tak było. Nie, na highlightsach.
Nie, na highlightsach, na highlightsach, no.
No. Dobra, że odcinek się prosto, ciepł w górę. No, końcóweczka była dobra, no i co, żegnam się z wami, siema.